No, tak wygląda niedzielny wypoczynek na trawce w Schönbrunnie. Cała młodzież <clears throat> studencka i nie tylko wyległa. Młodzież szkolna, młodzież studencka tankują słoneczko jesienne. Wczoraj padało cały dzień, dzisiaj do południa też, ale po południu słoneczko wyszło i można się opalać. Opalać nie, ale słoneczko sobie tankować. Ciepełko jeszcze przed jesienią i zimą. A my się zimy nie boimy.
Greenwich Observatory, yeah. That's what I said earlier. I was like,
My się zimy nie boimy. Świat jest piękny, świat jest piękny. Tylko trzeba umieć patrzeć sercem i miłością. Sercem, miłością i wdzięcznością za wszystko, co się posiada. A wtedy otrzymamy jeszcze więcej.